Dziś między innymi rewitalizacja zajezdni komunikacji miejskiej, przebudowa dworca kolejowo-autobusowego i dwudziesty Festiwal Muzyki Jednogłosowej.
Sezon rowerowy w Płocku rozpoczęty. W ramach inauguracji odbył się wyjątkowy rajd. Kilkaset osób przejechało spod Orlen Areny na Stary Rynek. Trasa liczyła około piętnastu kilometrów. W ciągu ostatnich trzech lat długość ścieżek rowerowych w Płocku podwoiła się. Teraz do dyspozycji miłośników dwóch kółek jest trzydzieści kilometrów tras połączonych w sieć. Wszyscy, którzy wzięli udział w rozpoczynającym sezon rajdzie, mogli także skorzystać z bezpłatnego serwisu, oznakować swój rower oraz wystartować w konkursach. Komunikacja miejska w Płocku została kolejnym beneficjentem tak zwanej inicjatywy Jessica. Środki z tej preferencyjnej pożyczki wesprą rewitalizację i modernizację zajezdni autobusowej położonej przy ulicy Przemysłowej. Umowę w tej sprawie podpisali w ratuszu przedstawiciele Komunikacji Miejskiej oraz Banku Gospodarstwa Krajowego. Istniejąca infrastruktura nie spełnia już współczesnych standardów obsługi taboru. W ramach wprowadzonych zmian planowana jest rozbiórka dwóch hal obsługowo-naprawczych oraz budynku magazynowego. W ich miejscu powstanie nowa hala. Przebudowie ulegnie również układ komunikacji wewnętrznej i stanowisk postojowych. Prezydent Andrzej Nowakowski przedstawił już realizowane przedsięwzięcia.
Udało się także, korzystając z funduszy unijnych, wymienić w tej chwili jedną czwartą taboru już na nowoczesne, niskopodłogowe, dostosowane do osób niepełnosprawnych, klimatyzowane, zaopatrzone w biletomaty autobusy. Za chwilę pojawią się nowoczesne przystanki, a kolejny etap to właśnie zmiana tego, co jest, można powiedzieć, sercem komunikacji, czego nie widać, ale co na pewno będzie także odczuwalne przez mieszkańców Płocka, a także pracowników komunikacji.
Rozpoczęła się przebudowa dworca kolejowo-autobusowego. Wykonawca przejął już stary budynek. Kasy biletowe oraz poczekalnia mieszczą się tymczasowo w ustawionych w pobliżu kontenerach. W rejonie dworca obowiązuje teraz nowa organizacja ruchu autobusów. Wyłączony z użytku został przystanek komunikacji miejskiej przy dworcu. Uruchomione zostały natomiast dwa przystanki zastępcze, jeden przy ulicy Mickiewicza, drugi naprzeciwko dworca obok Tesco. Inaczej jeździ się także po ulicy Wyszogrodzkiej w rejonie budowy obwodnicy. Na wysokości ronda Wojska Polskiego wyłączony z ruchu jest zewnętrzny pas jezdni w kierunku centrum. Nie można także korzystać z istniejącego w tamtym miejscu ciągu pieszo-rowerowego. Na wyłączonym z ruchu odcinku odbywa się obsługa materiałowo-sprzętowa placu budowy obwodnicy.
Książnica Płocka rozstrzygnęła tegoroczną edycję konkursu literackiego O szablę komendanta, promującego wśród młodzieży wiedzę o historii ziemi ojczystej. Autorzy najlepszych prac odebrali nagrody podczas uroczystości w siedzibie Dzieci Płocka. O oprawę artystyczną zadbali uczniowie ze Szkoły Podstawowej numer pięć. W katedrze już po raz dwudziesty odbył się Festiwal Muzyki Jednogłosowej. To jedna z nielicznych i największych tego typu imprez w Europie. Koncerty jak zwykle zgromadziły liczną publiczność, która od lat docenia niepowtarzalną atmosferę i wysoki poziom artystyczny festiwalu. Podczas tegorocznej edycji zaprezentowano między innymi niewykonywane od siedmiuset lat pieśni polskie i śpiewy o świętym Zygmuncie z zachowanych w Płocku antyfonarzy. Na zakończenie programu zapraszamy na trwający od dziesiątego do trzynastego kwietnia Jarmark Wielkanocny. Na Starym Rynku stanęły stragany z rękodziełem i świątecznymi przysmakami. Oprócz zakupów na odwiedzających plac przed ratuszem czeka wiele atrakcji. Szczegółowy program jarmarku na plakatach oraz stronach internetowych.